Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w już w piątym odcinku kursu P L C, a tym razem zajmiemy się licznikami. Dobrze, więc przejdźmy może sobie od razu do oprogramowania EasySoft siedem. Tutaj po lewej stronie, gdzie mamy moduły producenta, mamy tutaj folder moduły licznika, więc em, zrobiłem tutaj taki prosty schemat e, z licznikiem właśnie zwykłym, moduł licznika, więc e, on tu się nazywa C zero jeden i mamy tutaj e, po lewej stronie oczywiście wejścia do takiego licznika, a po prawej stronie mamy wyjścia. E, Dobrze, więc wejście E N jest to wejście odblokowujące. Ono może być używane jako właśnie wejście, które pozwala uruchomić licznik. I tak na przykład tutaj, jak klikniemy sobie w ten licznik, to tutaj mamy coś takiego właśnie wymaganie aktywacji E N do pracy modułu. Ja to wyłączyłem, ale jeśli jest potrzeba, żeby sterować tym licznikiem, to znaczy mówić mu, kiedy on ma działać, kiedy nie, to wtedy do wejścia E N podłączamy właśnie jakiś sygnał sterujący. No, tym, w tym przypadku nie będę potrzebować. E, tutaj mamy wejście C, czyli cewka zliczająca. E, no i to jest po prostu przy zboczu narastającym ten licznik albo dodaje, albo odejmuje wartość wyjściową. Czyli to jest po prostu sygnał, który powoduje zliczanie. Następnie D, czyli direction, można by powiedzieć, jest to określenie kierunku zliczania. Jeśli jest zero, to będzie zliczanie w górę, jeśli jedynka, to zliczanie w dół. No ja sobie to podłączyłem właśnie do przycisku na wejściu I zero cztery i tu wcześniej nie wspomniałem, wejście zliczające jest podłączone do wejścia I zero jeden, czyli ten przycisk nam zlicza, a ten przycisk nam zmienia kierunek. To znaczy zmienia, dopóki jest wciśnięty. No za chwilę do tego przejdziemy. Kolejne wejścia S E, czyli przy narastającym zboczu przejęcie wartości zadanej. No w tym przypadku będzie to wartość S V. Tego na razie nie wykorzystujemy. Później jest R E, czyli reset. Jeśli tu podłączymy stan wysoki, to znaczy zbocze narastające, to licznik nam się zresetuje. Można podłączyć tutaj przycisk piąty. I chyba to właśnie zrobię, czyli przycisk zwierny, R E i tutaj I zero pięć nas interesuje. Ok, to jest podłączone. Następnie S H jest to górna wartość zadana. Możemy w liczniku ustawiać górną i dolną wartość zadaną, które to będą wykorzystywane tutaj w wyjściach, bo mamy tutaj też moduły porównawcze. Też za chwilę przejdziemy do tego. Więc S H, S L to górna, dolna wartość i S V to tak zwana wartość początkowa, czyli ta, która będzie po resecie. No jeśli nic nie podłączę, to domyślnie po resecie będzie wpisane zero. Niech tak zostanie. A przejdźmy sobie do omówienia prawej strony licznika, czyli O F, to jest można powiedzieć, by, można by powiedzieć overflow, czyli um, e, przepełnienie. E, w tym momencie, jeśli no tutaj e, wartość zliczana w tym liczniku czyli wartość aktualna, tak, przekroczy nam wartość S H, czyli tą wartość górną zadaną, to wyjście O F po prostu e, zmieni się na stan wysoki. E, Tutaj mamy wartość górną zadaną, ja wpisałem sobie pięć. Tą wartość wpisuje się za pomocą styku analogowego. No i tu jeśli podłączymy ten styk analogowy, prawda, do tych miejsc, do tych miejsc, no to możemy wpisywać sobie wartości. Ale nie będę ich wpisywać, tylko górną wpisałem. Także to wejście nam, wyjście, to wyjście nam sygnalizuje właśnie przekroczenie górnej wartości zadanej. To jest wyjście F B, które nie jest podpisane. W każdym razie, jeśli najedziemy sobie, zaznaczymy sobie ten licznik, wciśniemy przycisk F jeden na klawiaturze, to odpala nam się właśnie tutaj pomoc EasySoft siedem i na temat tego modułu właśnie odpala nam się już dokumentacja. No i przechodzimy sobie tutaj do wyjść modułu i sprawdzamy sobie, co to jest F B. F B to jest, F B będzie jeden, gdy wartość rzeczywista Q V, czyli ta wartość zliczana, jest mniejsza lub równa dolnej wartości progowej. Aha, czyli teraz już wiemy, że, że wyjście F B zmienia się na stan wysoki, jeśli wartość zliczana, czyli tutaj na Q V, będzie mniejsza bądź równa dolnej wartości progowej. Ok, ale ja tego nie wykorzystuję w tym e, przypadku, także nie potrzebuję podłączać. E, C Y to jest stan jeden przy przekroczeniu zakresu wartości Q V, e, czyli tak samo możemy sobie, e, wiecie, ja też nie znam wszystkiego na pamięć, a warto wspomnieć o tym, że mamy no, takie narzędzie jak pomoc, także y, możemy sobie tutaj y, na bieżąco czytać, tak? Y, jeszcze raz wyjścia modułu, czyli mnie interesuje C Y. Przeniesienie. Jeśli zostanie przekroczony zakres wartości, to przy każdym dodatnim zliczaniu, zliczanym zboczu styk ten na jeden cykl przełącza się na stan jeden. Aha, czyli to jest takie coś w rodzaju przeniesienia znanego też z takiej klasycznej elektroniki cyfrowej. Jeśli ktoś kiedyś to sobie studiował, to na pewno wie, o co chodzi. Okej, dobra. Też w tym ćwiczeniu nie będzie nam potrzebne. Następnie mamy Z E, czyli stan jeden, gdy wyjście modułu funkcyjnego jest równe Q V zero. No czyli gdy Q V jest równe zero, to tutaj na wyjściu Z E pojawi się stan wysoki. No i tutaj to, co nas najbardziej interesuje, czyli Q V. Q V to jest właśnie wyjście analogowe, na którym pojawia się wartość zliczana. I to wyjście Q V podłączyłem do czegoś takiego, co się nazywa znacznikiem w formacie słowa. Jak to, jak to przywołać? Po prostu bierzemy sobie cewkę analogową tutaj i wstawiamy do schematu. Może pokażę, jak to wygląda. Przeciągamy sobie tutaj, wstawiamy i wybieramy tutaj typ.
Wyjście analogowe i znaczniki, i znacznik w formacie słowa numer jeden. No i w tym momencie mamy utworzony tak zwany znacznik. To można porównać tak jakby do zmiennej w kontekście jakby klasycznego programowania. Także jak ktoś programował w klasycznych językach typu właśnie C i tak dalej, no to wie, czym jest zmienna. No tak samo tutaj będzie znacznik. Możemy sobie jakąś wartość z wyjścia przepisać na taki znacznik, a później z tego znacznika w innym miejscu tą wartość odczytać. A gdzie odczytujemy? Ano w znaczniku tekstowym właśnie tutaj. W znaczniku tekstowym, czyli no w zasadzie w tym projekcie na wyświetlaczu, tak? Zaprojektowaliśmy sobie taki układ danych na wyświetlaczu, czyli wartość, no i tutaj liczba, wartość liczbowa. Już o y, znacznikach tekstowych był film, y, dlatego nie będę wszystkiego omawiać. W każdym razie tutaj mamy właśnie to pole wskazanie wartości y, i tutaj mamy zmienne wiążące. Wybieramy sobie znacznik w formacie słowa i numer jeden. No i w ten sposób mamy już tą wartość na wyświetlaczu. Tak, tutaj mamy wartość zero, no i to właśnie zero to jest znacznik M W zero jeden, który jest podłączony właśnie do licznika. Dobra, no i taki program już ja sobie wgrałem tutaj do sterownika i zobaczymy, jak to tak naprawdę działa. Zatem powiedziałem już, że przycisk numer jeden będzie powodować zwiększanie się wartości na, na tym naszym liczniku. Dlatego klikając ten przycisk możecie zauważyć, że wartość na wyświetlaczu się tutaj zwiększa, tak? Nawet jeśli nie widać tego zbyt dobrze, to, to może tak spróbuję pokazać, że cały czas nam się właśnie zwiększa. E, Teraz przycisk numer cztery, który jest tutaj. Jeśli ja go wcisnę i przytrzymam, to teraz wciskając przycisk numer jeden tutaj, wciskając przycisk numer jeden, będzie nam się tutaj licznik zmniejszał, to znaczy będzie zliczał w tył. No więc jak widzicie, jak widzicie działa. E, ok, próbujmy sobie teraz wykorzystać tutaj pierwszą kontrolkę, która będzie sygnalizować przepełnienie licznika, czyli wykroczenie poza górną wartość zadaną. Pamiętamy, że do tego służy wyjście O F, czyli overflow. E, zatem wybieramy sobie tutaj zwykłą cewkę i podajemy wyjście numer jeden. No i tak przygotowany program będziemy mogli sobie tutaj wgrać już do sterownika. Ok, zliczamy sobie. Pamiętajcie, że wartość progowa została ustawiona e, jako pięć, czyli po przekroczeniu piątki powinna nam się ta, e, znaczy pięć, e, będzie wtedy większe bądź równe pięć, czyli już przy piątce nam się ta kontrolka tu zaświeci. Sprawdźmy, czy tak rzeczywiście będzie.
Jest cztery i pięć. Jak widzicie, kontrolka się zaświeciła. W tym momencie mogę sobie wcisnąć ten przycisk i zliczyć w dół. No i jeśli będzie mniej niż pięć, no to kontrolka gaśnie. Ok, także widzicie już, jak wykorzystać można wyjście przepełnienia, ale postanowiłem, że może troszeczkę urozmaicimy ten program, żeby on nie był taki, taki zwyczajny i nudny. Zrobimy sobie taki prosty przykład z, no powiedzmy, <laughs> powiedzmy z linii produkcyjnej. No o co mi chodzi? Wykorzystamy sobie dwa liczniki tego samego typu i teraz uwaga. Zrobimy sobie coś takiego. Wyobraźmy sobie, że mamy linię produkcyjną, powiedzmy jakiś ostatni końcowy etap, w którym produkty są pakowane. I mamy tak, każdy produkt jest zapakowany sobie w jedno pudełko, takie no zwyczajne, konsumenckie, że tak powiem, pudełko. I na linii produkcyjnej znajduje się jeszcze taka dodatkowa, powiedzmy, linia, w której lecą zbiorcze opakowania. I zakładamy sobie, że takie zbiorcze opakowanie będzie zawierało pięć takich mniejszych, no takich pojedynczych pudełek, tak? Czyli pięć produktów leci sobie do zbiorczego opakowania. I interesuje nas to, żeby na wyświetlaczu pokazać zarówno ilość e, takich pojedynczych pudełek oraz tych zbiorczych. Jeśli nie wiecie, o co mi jeszcze dokładnie chodzi, to za chwilę to się wyjaśni. Zatem w tym układzie, który tutaj widzicie, w tym układzie wykorzystamy sobie właśnie tak, jak jest zbudowane to, tylko że tutaj w znaczniku tekstowym przygotujemy sobie wyświetlacz w troszeczkę inny sposób, mianowicie tutaj wpiszemy sobie, że tak, to byśmy zamienili na przykład na tekst kroczący. Wiecie już, jak się używa tekstu kroczącego. Ok, i wpiszemy sobie opa, opakowania pojedyncze i prędkość wyświetlania dwieście milisekund. Ok. Jeszcze tylko rozszerzymy troszeczkę, bo to tak słabo, słabo tutaj się wyświetla. Ok. W porządku. To sobie zatwierdzimy. Teraz tą wartość, no zamknąłem, <laughs> nie powinienem. Tą wartość nadal bierzemy z tego znacznika w formacie słowa, czyli tutaj z tego licznika numer jeden, prawda? O tutaj. Natomiast teraz opakowania zbiorcze. Opakowania zbiorcze będą liczone drugim licznikiem. I teraz tak, jak to wygląda? Drugi licznik będzie zliczać tylko w górę, więc tutaj na stałe dałem zero do wejścia D.
Natomiast wejście zliczające to jest pobieranie informacji z wejścia. Teraz C zero jeden O F, jak to rozkodować? No tak, że bierzemy sobie C zero jeden, czyli to jest moduł licznika i wyjście O F. I pamiętacie, jak działa wyjście O F? Wyjście O F działa tak, że się uruchamia, gdy wartość tego, mm, wartość jakby zliczana tego licznika przekroczy lub będzie równa wartości górnej progowej, tak, górnej wartości zadanej. Czyli co pięć takich impulsów, to ten licznik będzie nam wysyłać impuls do tego licznika. I teraz uwaga, chcemy, żeby ten licznik działał w taki sposób, że po zliczeniu pięciu on się resetuje, tak? A tutaj nie ma takiej informacji, dlatego reset w tym momencie, czyli ten zamiast, zamiast fizycznego przycisku, to wykorzystamy sobie właśnie wyjście overflow, tak? O F. I jak to zrobić? No wybieramy sobie wyjście modułu funkcyjnego tutaj, moduł licznika numer jeden, no i wyjście O F, prawda? No, także mamy w dwóch miejscach to samo wyjście, z tym, że tutaj ten sygnał będzie resetować licznik, no a tutaj ten sam sygnał będzie powodować zliczanie na drugim liczniku. Czyli o ile dobrze sobie to zaplanowałem, no to pierwszy licznik będzie nam zliczał do pięciu i się będzie cyklicznie resetować, natomiast drugi licznik będzie liczyć nam po prostu, no, tak jak leci do przodu, bez, bez jakiejś tam wartości progowej. Z tym, że tutaj muszę dodać jeszcze jeden tekst kroczący i w tym miejscu wpiszę opakowania zbiorcze, prawda? Też prędkość wyświetlania dwieście milisekund i wskazanie wartości. No i w tym miejscu mogę sobie pobrać, yy, tak, zmienna wiążąca, znacznik w formacie słowa dwa, OK. I teraz musiałbym tylko tutaj wziąć cewkę analogową, prawda? I wstawić tu na wejście O V, wstawić znacznik w formacie słowa, numer dwa, no i OK. No dobra, teoretycznie powinno działać. Spróbujmy to sobie wgrać do sterownika i zobaczymy, czy będę miał to, co chciałem. Ok, co my tu widzimy na wyświetlaczu? Ano, na wyświetlaczu widzimy właśnie tak, jak sobie zaprojektowaliśmy. Opakowania pojedyncze, opakowania zbiorcze. Teraz będę wciskać przycisk numer jeden, który powinien nam powodować, że tutaj opakowania pojedyncze będą nam się zwiększać. Sprawdźmy, czy tak jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, widzicie, przy piątce już nam ten licznik się zresetował.
I licznik opakowań zbiorczych zwiększył się o jeden. Czyli jak to można wykorzystać? Ano tak, że mamy sobie czujnik na linii, który powoduje, że zlicza nam pojedyncze opakowania i jest podłączony do wejścia numer jeden, prawda? I on sobie to zlicza. I teraz, kiedy wpadnie piąte opakowanie do tego zbiorczego, to yy, zwiększa nam się licznik tych zbiorczych opakowań. No dalej to można podłączyć sobie na przykład właśnie zautomatyzować to na przykład z jakimiś tam napędami i tak dalej, i tak dalej. Yy, także no tutaj jest dużo różnych możliwości. Na koniec jeszcze taka mała uwaga, ponieważ w tym całym eksperymencie używałem znacznika w formacie słowa M W zero jeden. I jak się okazuje, nie wziąłem pod uwagę jednej rzeczy, mianowicie nakładania się na siebie znaczników. Występuje takie zjawisko i żeby lepiej wam to wyjaśnić, to wejdźmy sobie do pomocy, czyli przycisk F jeden i to, co nas interesuje, to znajduje się w rozdziale o nazwie Organizuj zakresy znaczników i możemy tutaj dojść do tego w sposób taki, że wyszukaj, tutaj organizuj i mamy tutaj używanie argumentów w programie organizuj zakresy znaczników. I cała rzecz polega na tym, że znacznik w formacie słowa, czyli M W zero jeden, będzie się nakładać ze znacznikiem bitowym M jeden. I właśnie przez to mogą się pojawiać y, przypadkowe włączenia wyjścia przekaźnikowego Q zero jeden. Żeby wam to pokazać, jak to, jak się program zachowuje, to tutaj właśnie pokażę wam to za pomocą symulatora. Mamy taki moduł y, właśnie symulatora układu. Y, Tutaj jak mamy programowanie, to później przechodzimy sobie do zakładki symulacja y, i tutaj klikamy start symulacji. No właśnie, i na dole dodałem jeszcze właśnie znacznik bitowy M zero jeden i podłączyłem go do wyjścia Q zero jeden. I teraz będziemy sobie za pomocą wejścia cyfrowego, czyli będziemy sobie zliczać te impulsy, tak, tutaj, tak jak normalnie robiliśmy na makiecie. I przy okazji zobaczcie, co tutaj będzie się działo na wyjściu Q zero jeden, tak, ono, ono się będzie zmieniać właśnie na e, czerwono, czyli tak jakby zostało załączane. No i dlatego nie zawsze możemy takie operacje wykonywać. I jakie jest rozwiązanie? Tutaj jest napisane tak. Dla Easy E cztery należy używać znaczniki w formacie słowa począwszy od M W zero siedem. Dobrze, więc przechodzimy do programu i podmieniamy sobie ten znacznik na M W, przepraszam, to trzeba przejść do zakładki programowanie. Tutaj M W zero jeden zmieniamy na M W zero siedem. No i ten analogicznie będzie na zero osiem. Dobrze, i w tym momencie sprawdźmy sobie jeszcze raz symulację tego programu.
Prawda, będziemy, przejdźmy sobie na dół, wejście cyfrowe. I teraz jak właśnie zliczam te impulsy, no to już tutaj żadne stany ze znacznika M zero jeden nie są przekazywane na wyjście. A program działa jak należy, możemy sobie sprawdzić w zakładce wyświetlacz plus przyciski. A, tak, tylko że właśnie tutaj w tym znaczniku tekstowym również trzeba podmienić wartości tych zmiennych wiążących, czyli tutaj M W siedem, a tutaj będzie to M W osiem. Dobra, zapisałem jeszcze raz symulacja i tutaj za pomocą tak tego wejścia cyfrowego generuję sobie właśnie impulsy i na wyświetlaczu tak pojawiają nam się dane, czyli program działa jak należy, a przy okazji tutaj pozbyliśmy się tego zjawiska nakładania się znaczników. To jest taka uwaga do tego programu, który napisałem, który tu wykonałem, także żeby mieć na uwadze to, że niektóre znaczniki mogą się na siebie nakładać i na pierwszy rzut oka nie będzie widocznego, nie będzie jakby widać tego powiązania między nimi, a na przykład mogą też pojawić się błędy w działaniu programu i później trzeba będzie dochodzić, gdzie jest taki błąd. Dlatego warto na to uważać i w razie wątpliwości właśnie, właśnie odwoływać się do pomocy, tak jak pokazałem Wam tutaj. Organizuj zakresy znaczników. Tutaj właśnie jest napisane, od których numerów najlepiej rozpoczynać używanie konkretnego typu znacznika. Dobrze, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi w tym ćwiczeniu chodziło i też mam nadzieję, że mm, potrafilibyście zastosować liczniki tego typu w praktyce. To będzie wszystko na ten odcinek. Także jeśli macie jakieś pytania albo też sugestie co do tego odcinka, to zapraszam do pisania komentarzy do tego filmu. Zapraszam również do udziału w konkursie, w którym możecie wygrać, wygrać ten sterownik, właśnie zestaw ze sterownikiem, tak jak też w poprzednich odcinkach. Zachęcam do udziału. Link do konkursu będzie oczywiście w opisie filmu lub w komentarzu pod filmem. E, Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za uwagę. To jest wszystko na ten odcinek i słyszymy się już niebawem w kolejnych odcinkach. To wszystko na dzisiaj. Cześć!